Time hit it up with the weba this is i throw the see Baja Poland w tym roku, no, ja jechałem pierwszy raz w T1+, Plus. dla mnie niesamowite wrażenia, kierowca bardzo, bardzo szybki, zupełnie inna jazda, wcześniej jeździłem u TVM, dużo rzeczy, takich bolączek tego auta też znaleźliśmy podczas tego rajdu, ale cały rajd uważam za bardzo pozytywnie przejechany i jestem strasznie zadowolony, no, mieliśmy troszkę przygód, bo to koło, pod niej jakaś mała awaria, ważne, że jesteśmy na mecie, bo nie kto wygrał, kto jest na mecie jest najważniejszy.